Ja istota trójjaźnia. Kluczem do wszystkiego jest świadomość. Dziś chciałabym opowiedzieć o budowie każdego z nas. Energetyczno-duchowej budowie, bo tą fizyczną poznajemy na lekcjach biologii. Sama do tej wiedzy dochodziłam latami. Dzielę się tymi informacjami, ponieważ czuję, że jest teraz na to odpowiedni czas. Moim celem jest też zainspirowanie Cię i zainicjowanie w Tobie procesu budzenia się Twojej potęgi. Zapraszam. Zamknij oczy, połóż się wygodnie lub usiądź. Wyobraź sobie, że stoisz na łące i poczuj połączenie poprzez stopy z Matką Ziemią. Pooddychaj tą energią. Przeciągnij ją przez siebie. Zrób długi, spokojny wdech. I wydech. Wdech i wydech. Teraz skieruj swoją uwagę na czubek głowy i wyżej, wyżej, jeszcze wyżej, aż do samego źródła życia. Połącz się z tym źródłem życia, światła i miłości. Poczuj, jak ta boska energia spływa na ciebie w postaci świetlistego wodospadu i karmi całą twoją istotę, każdą komórkę tą boską wibracją. Niech te energie ziemi i nieba się zharmonizują i zrównoważą w Twoim sercu i zharmonizowane i zrównoważone utworzą świetlną kulę wychodzącą promieniście z Twojego serca i tworzącą piękne, bezpieczne pole wokół Ciebie. Poczuj tą energię, poddychaj nią. W tym stanie relaksu, spokoju i harmonii otwórz swój umysł i posłuchaj.
Opowiem Ci teraz o Tobie. Będę mówiła o Twojej podświadomości, świadomości i nadświadomości. O Twoich trzech jaźniach, z których składa się cała Twoja istota. Składasz się Ty. Moją intencją jest uświadomić Ci, kim naprawdę jesteś, aby w tej Twojej budzącej się świadomości roztopiły się wielowiekowe lody, które skuły, zamroziły jak w kryształowym zimnym sarkofagu Ciebie, królewską boską istotę. Byłeś, byłaś śpiącym Bogiem, ale teraz lód topnieje, a Ty się budzisz. I ponieważ słowa to energia, to ja będę do Ciebie mówiła, a Ty słuchaj, wspaniała, potężna, boska istoto. Jesteś tutaj na planecie Ziemia po to, by doświadczać bycia człowiekiem. Dzięki rozwinięciu Twojej troistej siły duchowej możesz przypomnieć sobie o swoim boskim dziedzictwie. O tym, że jesteś częścią Twojego wyższego ja i dzięki temu partnerem uniwersalnej siły stwórczej. Jesteś partnerem uniwersalnej siły stwórczej, na skutek czego posiadasz siłę i moc kreacji własnej rzeczywistości. Jesteś mistrzem swojego życia i przyszłości. Wyłącznie Ty jesteś Panem w Twoim uniwersum i stwarzasz niedobór w swoim śnie. A w stanie przytomności, obudzenia stwarzasz dostatek i szczęście. W chwili, gdy słyszysz te słowa, w tym momencie, w tej właśnie sekundzie, kiedy jesteś całkowicie skupiony, przytomny, przyjmujesz je i równocześnie odczuwasz swoje istnienie. Wtedy jesteś w centrum kosmosu, patrząc z punktu widzenia Twojej świadomości. I właśnie teraz, w stanie uważności, możesz stwarzać uczucia, myśli, obrazy i nimi radość albo cierpienie.
Jesteś częścią kosmicznej świadomości, boskiej świadomości. Ty jesteś Bogiem. Każdy z nas jest Bogiem. W krysztale, roślinie, zwierzęciu jest ta sama boska energia. Wszystko jest Bogiem, bo Bóg jest wszystkim, istnieje we wszystkim. Jesteś Bogiem, więc też jesteś wszystkim i istniejesz we wszystkim. Jesteś nieodłączną częścią tej boskiej świadomości, tej wielkiej całości. Jako element tej ogromnej struktury posiadasz informacje o kosmosie, o wszechświecie. Informacje zawarte w Twoim mikrokosmosie odpowiadają informacjom makrokosmosu. Ta niesamowita obfitość świadomości mikro, makro kosmosu jest zapisana i wbudowana w całość Twojej istoty. Jednakże najczęściej jest ona uśpiona, głęboko ukryta i nie jesteś jej świadomy. Dlatego wykorzystujesz jedynie niewielki procent tego kosmosu zapisanego w tobie. W każdym człowieku i poza nim drzemią niewykorzystane wspaniałe potencjały energii, wiedzy i zdolności. Medycyna już wie, że korzystamy najwyżej z kilku procent. Około 5% możliwości mózgu i co za tym idzie resztę swojego potencjału. Pozostała część śpi, jest nieaktywna, bo nieuświadomiona. Na podstawie tych kilku procent działasz, postrzegasz siebie i świat i podejmujesz decyzje, skutkiem czego doświadczasz tego, co te kilka procent może ci dać. Cały świat funkcjonuje na bazie tych kilku procent. Wychowanie, programy edukacyjne, społeczne kształtują ciebie i finalnie dają życie w oddzieleniu od siebie nawzajem i świata. Pęd codziennego dnia nie daje szansy na refleksję. Największym jednak problemem jest rozłam w Twoim wnętrzu spowodowany brakiem świadomości Twojej budowy energetyczno-duchowej. Zamyka Ci on dostęp do pełnej Twojej mocy.
Poznając na nowo prawiedzę, zyskujesz szansę odkrycia swojego wewnętrznego światła, Twojej boskości, a wtedy nikt i nic nie będzie miało nad Tobą władzy. Jesteś trójjaźnią istotą, składającą się z podświadomości, świadomości i nadświadomości. Każda z tych świadomości, jaźni, pełni określoną rolę. Żadna nie jest ani lepsza, ani gorsza. Wszystkie tworzą całość Twojej istoty. Nie mając tej wiedzy, Twoja istota zarządzana jest głównie przez dwie jaźnie, podświadomość i świadomość, które są najbardziej związane z Twoim ciałem i umysłem. Nadświadomość, Ojciec w Tobie, Twój duch opiekuńczy, nieuświadomiony przez Ciebie jest tylko obserwatorem poczynań tych dwóch niższych jaźni. Bez zaproszenia, wyrażenia woli, że chcesz, wyższe ja nie weźmie aktywnego udziału w Twoim życiu. Chroni życie, ale nie ingeruje w Twoje doświadczenie. Oddzielenie to powoduje w konsekwencji, że nie korzystasz z ogromnej mocy i chęci wsparcia wyższej jaźni i szarpiesz się z życiem zamiast lekko i z radością, jako pełna istota kreować i doświadczać tej swojej wspaniałej kreacji. W starych przekazach, pismach, wśród wtajemniczonych mistrzów znane jest stwierdzenie, że jesteś śpiącym Bogiem, że każdy z nas jest śpiącym Bogiem. Cały potencjał 95% Twojego mózgu i wszystkich związanych z tym możliwości leży odłogiem i czeka na obudzenie, rozwój oraz wykorzystanie dla dobra Twojego i świata. Podczas rozwijania w sobie tej 95% potężnej, kosmiczno-boskiej świadomości, czyli podczas Twojego procesu samorozwoju, ta drzemiąca wiedza ma szansę się uwolnić. Celem osiągnięcia zewnętrznego i wewnętrznego bogactwa, którym uniwersum hojnie i nieustannie Cię obdarowuje, a Ty śpiąc tego zupełnie nie zauważasz.
Dla każdego z nas ta planeta to szkoła. Ty i ja wspólnie się tu uczymy i inspirujemy do rozwoju. Wszyscy jesteśmy w drodze do samopoznania, by w końcu odbudować połączenie z naszym wewnętrznym mistrzem, z wyższym ja. Kiedy świadomie zaprosisz je do doświadczenia i zaczniesz współtworzyć i współistnieć jako pełna trójjaźnia istota, życie stanie się cudem. W celu pogłębienia tych informacji zapraszam Cię na warsztaty z tego tematu, abyś budząc się przypomniał sobie tą prawiedzę, by móc używać jej z korzyścią dla siebie, innych i świata.